Witam wszystkich. E, tutaj ja, Polski Wojow. E, w kolejnym bonusowym klipie z Minecrafta. E, I jak już zapowiadałem, zajmiemy się, zajmiemy się tworzeniem, e, dokończaniem praktycznie, no, dokończaniem, tworzeniem e, kolejki, którą stworzy Minecraft kropka P L i necramar. Więc tak, e, to już jest taki początek, już mam wszystko, no, jak już wam mówiłem, już wszystko sobie przygotowałem na innym komputerze, na Infedicie, już wszystko wiem, jak będzie wyglądać, ile muszę się wkopać, ile muszę się wykopać, więc e, wszystko już wiem. Więc e, pozostaje tylko tutaj to przełożyć na save'a normalnego i pokazać wam. No dobra, e, to tak. To ja trochę zacznę, zacznę kopać przy was, może coś tam jeszcze wam dopowiem. I potem już zrobię cięcia i będę pokazywał już bardziej wykonane e, momenty. Będę pokazywał też, jak to zbudować odpowiednio, tak żeby nie było żadnych, z, żebyście, żebyście też mogli wiedzieć, żebyście wiedzieli. No to tak, trzeba kopać. Już widzicie, już mam tutaj coś wykopane. E, tak, już trochę wcześniej sobie tutaj kopałem. Musiałem też tutaj sobie wiedzieć wizualnie, jak to będzie wyglądać. Tutaj, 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 tutaj. A, czyli tu już jest, dobra. Musi być to takie coś. Dobra, to tam zaraz to będę nakładał, więc musi tak tu być, tu być, tu być, tu być, tu być. Dobra. No i dobra, mogę stąd już. Będzie takie pomieszczenie. Niestety nie wiem, czy zrobię e, tą, to zabieranie tej mojej, e, tego mojego wózka, tak jak to zrobił necramar i Minecraft, ponieważ tam muszę zastosować e, bramkę, więc nie wiem, jeszcze zobaczę. Dobra, to jest takie pomieszczenie. E, nic nie ma. Dobra, weźmiemy sobie to. Dobra. Tak, teraz tu powinno być. I będzie zjazd. Ile to jest? Ile to jest? pięćdziesiąt dziewięć. Jeszcze troszkę. Dobrze to idzie. Dobrze.
Tu, tu, tu. Pewnie jest troszkę ciemno, więc rozświetlimy to wszystko. No, też mi coś, dobra, też mi to coś dało. Wielce. osiemdziesiąt trzy. O, tu już powinienem mieć. Tutaj powinienem. Ym, jak widzicie, wrzuciłem mm, pierwszy filmik z Battlefielda, Bad Company'a. Yy, naprawdę super gra. Yy, trochę może tam wam klatkowało, bo to i Fraps, i to trzeba było odpalić, więc naprawdę mogło coś tam wam klatkować. Jak ja w sumie renderowałem, nic tam specjalne, specjalnych jakichś lagów, yy, yy, jakichś wielkich yy, przebojów to nie widziałem, no ale dobra, tu już powinno być. Przebiję się tam. Oj, noc się robi. Kurczę. Dobra. Dobra. Ja sobie tutaj już trochę wykopię i zacznie, potem zabierzemy się za mechanizm już od razu. Więc tak, yy, za, za jakąś chwilę wrócę. Trzymajcie. Siemka, witam was ponownie. Już sobie przygotowałem miejsce na to, gdzie to będzie. Nie widać tu może zbytnio, ale... Nie widać tu może wszystkiego zbytnio, ale dobra. Dobra, to teraz wam pokażę krok po kroku, jak to będzie w moim przypadku wyglądać ta kolejka. E, znaczy ten mm, mechanizm tutaj. I taką podobną ma e, Minecraft kropka P L. Teraz tak, tu kładziemy, ja w moim przypadku mam to dwa tory i trzeba tutaj zrobić booster. Tu i tutaj. Weźmiemy tutaj. Tu, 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 dobra. Teraz tak, tu, tutaj. Tak, tu, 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 tu. Mm, mm. Tu, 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 tu. Nie lubię takich momentów tych torów układać, ponieważ tutaj naprawdę jest to już tak zrobione teraz. Hmm. Jeszcze pamiętam raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Chyba tak. Dobra. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Musi tak być. Tak. Eee.
Tutaj. Wiedziałem, noż. Sorry, no będą takie bugi z mojej strony, bo tutaj trudno już trochę to ogarnąć, te tory. Kiedyś to kiedyś było fajnie zrobione, teraz to się wszystko kręci, buga. Mm, tutaj jeszcze to trzeba rozwalić. Teraz tak, kładziemy tutaj sobie, żeby booster zawracał, żeby cały czas był gotowy. I trzeba tu i tu. Jezus Maria. Sobie na bieżąco będę te tory robił, nie przygotowałem sobie jeszcze wszystkich. I tak, kładziemy tutaj sobie wózek. Jak to oczywiście, no pokażę, jak to będzie działać. Tutaj. Tak. Wózek zawraca w swoje miejsce. Dobra. Teraz tak. Tak, tak. Nie pamiętam, czy to tak jakoś było. Tak. Sorry, ten filmiczek będzie z takich malutkich cięć, ponieważ muszę latać do tego drugiego kompa, sprawdzać, jak to jest i wtedy tutaj znowu przyjść. Raz, dwa, trzy i tu już jest zakręt. Dobra, teraz szybko sobie zrobimy jeszcze toreczki. Eee, dobra. A, już wiem. Już wiem, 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 dobra. Eee, tak, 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 tak. Tak, tak, tak. I tu, tu, tu i tak. Eee, tu będzie chyba, jak dobrze pamiętam, wgłębienie. Jezu, jak to jest trudno zrobić, naprawdę. Znaczy trudno dla mnie, bo muszę tam latać co chwilę i sprawdzać. Dobra, to ja znowu się przelecę, zobaczę, jak to tam musi to wyglądać. Sobie już więcej tych informacji spiszę, żeby już tak nie latać. Dobra, już trochę więcej wiem. Nie chcę tutaj y, robić takich cięć, że wiem i zrobię, nie przy was, żebyście wiedzieli wszystko. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Y, W T F? Albo coś źle obliczyłem, albo coś tu jest źle włożone, albo nie wiem. Co jeszcze gorsze może być. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, dwa, trzy, no pięć. Ja mogło mi tu siedem wyjść.
Niemożliwe. Jezus Maria. No niestety. Tak to jest, jak chcesz coś zrobić. Hmm. No co tam jest? Albo źle, nie, może coś źle policzyłem jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, no siedem. No dobra, robimy wcześniej. Dupa, jak tam wyjdzie z tym. I tak. I teraz potrzebujemy re, jakiś... I robimy coś takiego. Tak. Tu, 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 tu. osiemdziesiąt jeden musi wyjść. No i dobrze, jest osiemdziesiąt jeden. I teraz... A, kurde, o jedno za blisko. Kurczę. Fuck. To jest chyba najgorszy mój filmik. To chyba będzie najgorszy mój film, bo takich bugów to jeszcze chyba nigdy nie miałem. No naprawdę, no sorry, ale nic nie poradzę, chcę wam wszystko pokazać, więc to jest trochę poświęcić, trzeba trochę się poświęcić, żeby takie rzeczy porobić. A po co ja tu się bawię z tym? Że tu można tylko tak i już się połączył. Tak? No tak. Teraz tak. A tutaj jest poziom osiemdziesiąt siedem, musi być siedemdziesiąt sześć. I tutaj muszą iść tory. Tak. Tak. W którym miejscu? Ja pieprzę. Nie, no dobra. E, zrobię trochę, troszeczkę więcej, troszeczkę tylko to, troszeczkę więcej zrobię. Pokażę wam już takie, już bardziej rozbudowane, jak to ma wyglądać. To za chwilę wracam. Dobra, witam ponownie. Jak widać, już trochę coś zrobiłem. E, oj, i znikły. No akurat teraz, dobra. E, już tak trochę to przygotowałem i... Dobra, teraz trzeba zrobić coś takiego. Takie coś. Na tym kładziemy tu. I to jest kolejny booster, który kiedy ja nacisnę tam, tam u góry, u siebie, e, on zmieni swój, e, swoje położenie i połączy wózek, który ten gość napędzi, ten podjedzie tu i zabierze jeden wózek stąd i dojedzie do samej góry. Dobra, teraz tak.
Tutaj jeszcze położymy. No i dobra, i można już postawić. A, dobra, pójdę do góry, tam mam jeszcze wózeczki w zapasie, bo się mi sklonowały po ostatnim crashu. No, no tak, dobra, starczy. W sumie to chyba już tyle tych wózków, to chyba już więcej tutaj nie będę wykorzystywał. Eee, jeśli chodzi o boostery i w ogóle tą całą... Mm, fuck. Stój tam. I teraz tak. Tutaj i... I on teraz tak się będzie kręcił. Aż ja nie nacisnę tam tej płytki. Na razie jeszcze żadnej tam płytki nie ma. I dobra. Mm, no chyba już wszystko. Wszystko już jest dobrze poukładane. Teraz tylko wystarczy podprowadzić kable pod to. Ściągnąć. I potem zabierzemy się. E, znaczy ten filmik dzielę na trzy. I w tej części właśnie zajmę się tym. W kolejnej zajmę się, w kolejnym zajmę się już e, z n, tym boosterem, który będzie mnie pchał w dalszą podróż. E, dobra. To ja skoczę sobie po e, redstone'ka. Skoczymy sobie po redstone'ka. Prześpimy się też, bo tu już jest dość ciemno. E, a, już wiem, gdzie jest redstone. To najpierw się prześpimy. Szybko, szybko, szybko. Szybko po redstone'ka. To, to. Coś jeszcze? A, płytkę naciskową trzeba zrobić. Drewnianą na razie. Eee, to też zrobimy przy okazji. Jak to się robi, tak? No nie, tak. Teraz tak. Kładziemy tutaj. I musimy doprowadzić redstone'a. I dobra. Tutaj, tutaj. Teraz muszę jeszcze wejść pod tą... O, nic nie widać pewnie.
Chyba coś... Nie, powinno już być. Dobra, zobaczymy, jak to tam wyszło. Nie, tutaj zrobię jakieś sobie schody walne. Jest. Nie, to pod tym klockiem musi chyba być. Chwilę, zaraz zobaczę. Mm-mm. Musi stać, tak. Nie wiem, czy to zmieniło. Mm-mm. Czyli musi być o jedną kratkę dalej. Zobaczymy. No i już zmieniło. Więc, czyli tam musi to być. Dobra. Trzeba zdjąć. I kładziemy sobie, żeby było to na jakichś poziomach podobnych. No właśnie, jak tam z tym boosterem trzeba go przestawić wtedy, jeśli wypadł. A nie, kręci się, dobra. Dobra, dobra, dobra. I teraz tak, no, czyli cóż, można też zaklejstrować dziurę. No i dobra. Trzeba już podpro... O, akurat równo mi wyszło, że tutaj musi być. Zobaczymy. Dobra. Teraz tak poprowadzimy sobie redstone'ka. I dobra, pójdziemy go włączyć, żeby zobaczyć, gdzie trzeba będzie wprowadzić jakąś negację. Dobra. Tak, tak. I, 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 i tu już jest koniec. Czyli tu trzeba będzie wprowadzić.
Chwilę, chwilę, chwilę. A, dobrze, dobrze, dobrze. Teraz zabieramy klocek. Eee, I możemy położyć redstone torch. Zgasł. I czyli nam nie włączył boostera. No i dobra. I sprawdzamy, czy wszystko działa. Pójdę sobie jeszcze po, e, kole, po moją. No i na razie niech zostanie taka. I patrzcie. Zjeżdża. A nie, dobra, jeszcze coś, jeszcze nie wprowadziłem czegoś. No, właśnie. Żeby właśnie takiego czemuś zapobiec, należy zrobić coś takiego. Najlepiej tak. Tutaj też lepiej sobie obudować, żeby ci, żeby nie padały, nie zatrzymywały się, zatrzymywała się na krawędzi, e, krawędzi tych. No i jedzie, jedzie, jedzie. Tak, hop, siup, jest tu. I teraz tak, jak nacisnę na to, powinien się booster zmienić i przyjeżdża nam nasza kolejka. No i sobie pojedzie w cholerę. No i to by było na tyle w tym filmiku. W następnym zajmę się tutaj tą częścią. E, pokażę wam, jak ją zbudować. No i dziękuję za obejrzenie. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. No i dziękuję za, za kolejny, za napływającą ilość widzów. Za to, że y, dajecie, naciskacie ten e, przycisk subskrybuj przy moim kanale i dziękuję wam za to. Zapraszam do innych filmików też, do innych, do kanałów innych użytkowników, którzy zajmują się Minecraftem i nie tylko. Let's playerów dużo też. Zachęcam oglądać. Mm, dobra, to dziękuję, trzymajcie się.